Witam wszystkich w 48. części Let's Play Risen. Ja przypominam, że ostatnio udało nam się tutaj z naszą bandą wtargnąć do jakiejś większej sali. I teraz mamy znaleźć sposób, żeby otworzyć te cholerne drzwi. Jak widzimy, tutaj są 4 piedestały, czyli potrzebne są 4 te złote, jak tam były, napierśniki, coś takiego. Tutaj tym kluczem, który znaleźliśmy, udało mi się otworzyć te kraty. I one prowadzą nas do bardzo ciekawej rzeczy, komnaty. Tutaj jest chyba ten duch nieumarłego władcy. I mi się wydaje, że trzeba tutaj z nim porozmawiać. To znaczy trzeba porozmawiać na pewno. Coś muzyka strasznie cicho, czy mi się wydaje? Sarkofag, czy my możemy tu...
Idea.
No, może masz rację, zły pomysł. Aj, Ursegor, no siemanko.
A human!
Tak jest.
At last, living flesh. After all,
No, żywe ciało, ale co ty chcesz zrobić?
You're a spirit.
I am Ursegor, the Titan Lord.
Władca Tytanów? Coś takiego.
How did you get here?
That is a very long story, but now is not the time to dwell on the past.
No właśnie.
The Titans have been released. I'm looking for a way to fight them.
As I did. But the seals we used to imprison the Titans are broken.
A, no to czyli nie masz pomysłu?
A wave of magic tore them apart. Now, humanity stands on a cliff, staring at destruction.
No może byś mi pomógł, co?
Now you come here. What do you seek, human?
No czego chcę? No pomocy, no. Come on, potrzebna mi broń. Potrzebna mi broń.
I need a weapon.
The best weapon against a Titan is, and perhaps I have one, a fire Titan trapped here within this volcano.
Tak? Jakiego?
You must find a way to you.
No zajebiście. Gdzie jest ten tytan ognia?
Where is this fire titan?
Held in a trap behind the Boulder's Gate.
No nie mów mi, że za tą, którą muszę otworzyć.
Their prisons were supposed to hold them for all eternity.
Holy shit.
How can I free the Titan?
No właśnie, jak?
So, you are thinking of using it as a weapon.
Co takiego?
You really think this is the time for trading?
Time is all I have. My respect is immortal.
No, a ja jestem śmiertelny, no więc co chcesz w zamian?
I am bound to this place.
Duchu.
Release me from my curse, and I will help.
No świetnie, klątwa kolejna. O, jak mogłem... Właśnie, a to ciekawe.
How can this...
The secret is in the crystals.
Kryształy, ja nie jestem magiem.
They are thaumaturgic crystals. They drain magic, weakening the Titan.
No dobra, jak mogę cię uwolnić
How can I...
The gods commanded me.
od klątwy?
In return, they would let me outlive time itself.
Aha, czyli tego żałujesz pewnie, tak?
I accepted their offer, the last of them. But hardly had I closed the gate when the temple sank into the depths, making me prisoner.
Aha, no więc co ja mam zrobić? No streszczaj się.
That no longer matters. My body decays, but my spirit is still bound here, trapped forever with one of those I imprisoned.
Ale co mam do cholery z tym zrobić? No mów, o co ci chodzi, bo pierniczysz strasznie długo.
How is your spirit back?
The gods tied. I cannot move far from my physical.
O, czyli co mam zrobić?
So there is no way the curse can be broken?
There is.
Jaka?
I am bound to a body, but my body is not.
Czyli mam przenieść twoje ciało? Szukasz nowego ciała? Jak mogę ci pomóc?
How can I help
No mów.
There is a spell which may be... It is a magic.
O, właśnie.
The gods provided three servants to assist me.
Tak.
Zul Utur the priest, Zelzarat.
Gdzie oni są?
Each of them carried a soul splinter. This power may be sufficient to... You must find them. Then you can cast the spell.
Zakładam, że te odłamki nie trafią do mnie za darmo, tak?
Release me.
you? If this is really ancient magic, wouldn't I need something else to cast the spell?
The soul splinter. I think the gods intended that as their final insult.
Oj, dobra, kiedy...
And once I have freed you,
I will give you what you need to after.
No okej, mam nadzieję, że tak będzie i nie wychujasz mnie.
where can I find your three servants?
Gdzie są te odłamki?
They are here. But the Chambers are barred.
Where can I find the key?
No właśnie.
I will, once you get inside the chambers, take the skulls of my... Why are you bothering me?
Oj, no spoko, spoko już. Okej, teleportacji, uwolnij ducha. A, czy coś tutaj znajdę? Nie bardzo. Ciekawe, czy mam już złożyć ten raport. A to chyba już bym mógł złożyć ten raport. Ale czy ja wiem, czy mi się chce teraz? O, to się może przydać.
Bad idea.
Zły pomysł, zły pomysł, no dobra. Aj, sprawa się skomplikowała i to bardzo, naprawdę bardzo. Ale chyba nie mamy innego wyjścia, jak po prostu mu pomóc. Tak mi się wydaje. Pytanie tylko, czy my mamy coś mówić naszemu inkwizytorowi?
I found...
Did you find the key?
No, I found Ursegor. His body is long...
And what did this
Aha, i co powiedział, no?
There is a fire titan imprisoned
An imprisoned Titan. That explains why the other Titans don't come here. Its presence must...
A, no to dobrze.
But why has this titan remained trapped while the others have escaped? Ursegor wants to be free.
Then free him! Free him! We must know what has kept this Titan here. The more not...
No, w sumie trochę masz racji.
And let us see if this Ursegor... He may hold the key to our survival. Do...
Spoko, no zrobię co w mojej mocy, tak powiem. Pytanie tylko, gdzie ja mam tego szukać? Ołtarz, czyżby to było tutaj? No, mam nadzieję. Tak, to jest tutaj, okej. O, czyli to jest ten klucz, no dobrze. Aha, już słyszę jakieś... Oj! Co to było? Boże, wystraszyłem się. O, to jakaś grubsza sprawa tam chodzi. Dobra, jest w pojedynkę. Uuu, uuu, uuu. Oj. O nie, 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 nie. Wycofujemy się, wycofujemy się. Pito, pito, kurwa, pito! Pito, kurwa! O chuj, o chuj. Dobra, chłopaki, bierzcie go, bierzcie go. O, zajebiście. O!
Wiesz, kur... Oj.
I despise
Czaszka, kryształ duszy. No zajebiście, jedno już mamy. Oj, zobaczmy, co tam było jeszcze. Kurde. Oj. Tak myślałem, że to nie będzie takie proste. Fuck. Czy coś tutaj jeszcze jest? A, jeszcze dwóch takich zostało typów. To znaczy, pewnie będą inni, bo on powiedział o jakichś dwóch strażnikach i zwierzu. I zakładam, że to ten był zwierzem, no ale cóż. Bierz to po piersie. Tu już nie będziemy wchodzić. Teraz idziemy na górę. Tak, na górę? Czy niekoniecznie na górę? Nie, niekoniecznie na górę. Spoko. Będziemy musieli jeszcze znaleźć te wejścia, no to super. Ale tutaj gdzieś było drugie, tak? Tutaj. No właśnie, tak myślałem. Po pierwsze tak, kładź to tutaj. Dobrze, i właśnie o to chodzi. Oj. Od razu będziesz chciał mnie zabić? Tak, od razu. No ten jest trochę prościejszy. Tamten to nie dało się tamtego sparować, tak? Jest problem ze zwierzętami. Zwłaszcza z taką grubą zwierzyną, że ich się po prostu nie da sparować, że oni przebiją się przez wszystko. Oj, nie rozkręcaj się. A, tu miałeś gdzieś swój miecz. Wezmę go sobie. O, miecz tytanów, tak? Dobra. Obrażenia cięte 80 tylko. A tu jest miecz tytanów. Obrażenia cięte 80. Cienkie te wasze rzeczy. Ja mam tutaj 96 i gitara. No i mamy z drugiego, jeszcze trzeci, tylko powiem wam, że mi się pomysły skończyły, gdzie on może być. Naprawdę nie wiem. Weźmy sobie to, bo to się nam jeszcze pewnie przyda. Wojownik zakonu. Tutaj był jeszcze chyba taki trup. Pamiętacie? Taki nieumarły, ale z niego chyba nic nie zabraliśmy ciekawego. Tutaj jest ten zwodzony most. To nie. No zajebiście, tylko gdzie ja ich znajdę? No come on. Oni muszą gdzieś tu być.
Chyba że tutaj jest gdzieś jakieś tajemne przejście. To by nie było głupie. Tylko ni cholery go nie widzę. To jest taki mały problem. Tutaj byliśmy, tutaj nic nie było. Tędy przyszliśmy. Tam dalej nie ma nic. Chodźmy na górę. Może na górze coś będzie. A i ciągle też zastanawiam się, czy składać ten raport temu Eldrickowi, temu druidowi. Pamiętacie go? No. Właśnie się zastanawiam, czy mu składać jakiś raport. A tutaj nas nie było. A, no i w sumie może i lepiej, bo chuj tutaj co jest. Nie ma nic. Zajebiście. Czy jak mi powiecie, że robię to kółko na próżno, to się... Uuu, jest kapłan. To się zdenerwię. Powiedz mi... Aj, nie jesteś sam. No zajebiście, czyli coś dalej tam jest. No wychodź. Oj, no firebale. Myślałem, że już wyrosłeś z tego, no. No i co, nie wyjdziesz? Takiś pewien? No, patrzcie, cwaniaka. No tak, teraz będą wszyscy lecieć. No super. Teraz z kolegami to wyjdziesz, tak? Dobra. Kurwa, wycofaj się, wycofaj się. Aj. Nie rozpędzaj się. Tam cicho na dole, dobrze, bo mi nie pomagacie w ogóle. No zdychaj wreszcie, patrzcie. Co za uparta kurwa, no. Oj. Dobrze, wypij sobie. Oj, mam nadzieję, że już został teraz sam, bo zamierzam wyskoczyć na niego. Uuu, o. Fuck. Dobra. Okej. Dobra. O, poszło lepiej niż myślałem, to dobrze. Co tutaj jest? Kamienna płyta, aha. Super. Tutaj jest jakiś amulet.
Ej, no ale tu nie mówcie, że tutaj nie ma nic ciekawego. No bez jaj, no to ja tu przechodziłem na próżno. Może tu jest jakieś ukryte przejście, co nie? Nie ma nic? No w dupie z wami. Oj, zawiodłem się, naprawdę. Spodziewałem się tu jakiegoś ukrytego przejścia, a tu kicha. Oj, tutaj jest kołowrotek od tej bramy. To mnie mało interesuje. No i patrzcie, no i tego trzeciego pieprzonego ziomka nie znajdziemy. O, come on. Przecież on musi gdzieś tutaj być, no. Cholera. No nie wiem, no. Tutaj nie ma. Tędy przyszliśmy. Tutaj po lewej. Nie wiem, ciągle mam wrażenie, że gdzieś jest ukryte przejście, które cały czas mijamy. I pewnie tak będzie, no. O, patrzcie, czy my tutaj byliśmy? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, żebyśmy tutaj... Nie, tutaj nas nie było. O, tak. Właśnie tak myślałem. Może nie było to ukryte przejście, ale... Jesteś w pojedynkę, jesteś w pojedynkę. Więc załatwimy to szybciutko. Uuu, ty jesteś tym kapłanem. Ej, nie rozkręcaj się. Dobra. Ach, dawaj, co tam masz? Uuu, inferno, <laughs> zajebiście. Szafir, czaszka, okej. No, wziąłem wszystkie czaszki. Coś powinno wyskoczyć chyba, czy nie? No chyba nie bardzo. Dobra, spadamy stąd. Oj, nie chciałbym tam wpaść do środka, naprawdę. Bierz to. To jeszcze może nam się przydać, więc to zabieram. I idziemy do naszego szefa. Zdążymy, zdążymy jeszcze. Aha, tam jest. Znaczy chodzi mi o inkwizytora. On tutaj, ciekawe, czy gadają o czymś, czy nie bardzo? Czegoś się dowiedziałeś?
While you were exploring,
No właśnie.
Have you learned anything?
I know how we can break the seal. But he also told me how I can free Ursegor's spirit. He may hold the key to our survival. Do
Ej, nie chcę ci tak do końca zaufać, co? Nie pasujesz mi za bardzo. Dobra, Ursegor.
I have found what you asked me for.
Znalazłem, o co mnie prosiłeś, tak.
I have found...
Good.
How? What do I do?
Właśnie, co mam zrobić?
Say it. Speak the word.
You are free.
Ach, mam nadzieję, że nie będę tego żałował.
My chains are...
You are free, but what of our agreement?
O, właśnie.
I will take my skull and place it with the others on the altar.
O, dzięki.
Which skull goes on which altar?
Aha.
When I... Xel'Zaran was my personal guard, equal of Zul Utur, the priest who conjured up Xel'Zaran.
O, zajebiście.
I have fulfilled free. Oh,
You have freed Ursegor.
Mhm.
That is We can talk later.
Właśnie, wciąż tu jesteś?
I am.
But you're free.
Dlaczego?
I am. It is enough to know that I can go wherever and whenever.
Aha, zajebiście. Będzie tu siedział, ale... Nie.
So will you...
That is what was for. Now I can tell what the gods.
Dobrze, no przewińmy te dialogi, proszę.
Now.
Oj, po co ja go pytałem? No teraz będę tego żałował.
If you'll stay,
No zamknij się!
Perhaps it remains to be seen.
Please, ojej. O, nareszcie. Dobrze, bierzmy tą czaszkę. No, coś mi się wydaje, że te czaszki będziemy musieli ustawić w odpowiedniej kolejności. I nie do końca wiem w jakiej. To znaczy on mi powiedział, ale te nazwy niewiele mi mówią. Znaczy one są ciężkie do zapamiętania. Trochę ten inkwizytor staje się mi bardzo podejrzany. W tym sensie, że coraz mniej mu ufam.
Now is not the time.
Mam takie dziwne wrażenie. Gdzie są te cholerne czaszki? Czaszka nieumarłego stwora, czaszka Ursegora, czaszka... Powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak. Chociaż nie daję żadnej gwarancji, że to jest dobrze. Nie, nie, nie. Powiedzmy, że tutaj damy zwierza, tego stwora. A tą ostatnią byśmy położyli tutaj. I jakby się udało, to by było zajebiście. Tylko że mi się odcinek <laughs> kończy, więc wiecie. A tu jest naprawdę teraz ważny moment. Więc może to sobie zostawimy na następny. Ja w międzyczasie sobie sprawdzę też, czy ten raport można już mu złożyć, bo to mnie teraz bardzo ciekawi. Bo on może nam coś ciekawego poradzić i by ta rada była bardzo przydatna. Tak mi się wydaje. Więc w następnym odcinku zajmiemy się tymi czaszkami. Ja sobie ostatecznie sprawdzę, jak trzeba je ułożyć, żeby już nie robić żadnych faili, tylko po prostu z miejsca ustawić i otworzyć tą bramkę. A na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie. Komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!